No cześć.
No cześć, nagrywam kolejny odcinek z tej gry Stray.
Stray. <laughs> Ha, byłem pierwszym, czekaj. Aha, ty wszedłeś do gry, a ja nie wszedłem. Jest, jesteśmy w grze, gasimy światełko.
Zgaś światełko. I teraz szukamy rezydencji.
I Stray zapisano zrzut ekranu. Myślałem, że tam jest jakieś osiągnięcie.
A tutaj można wejść?
Mamy tutaj do znalezienia rezydencję.
Czemu nie można tutaj wejść?
Mamy do znalezienia rezydencję niejakiej Clementine. Dobrze kojarzę? Drony pewnie tutaj czegoś pilnują ważnego.
Ja chcę wejść!
Pole siłowe.
Ja chcę wejść!
<laughs> <laughs> A miałeś 100 razy miałknąć w tej grze, pamiętasz? Tu chyba też jest pole siłowe, co? Tak. Ale wydaje mi się, że może cię przemycić w tej swojej rikszy. Dałbyś radę mu wskoczyć na pakę? Albo na dach, albo gdzieś? Jest tu jakaś taka opcja? Spotkaj.
Ani kroku dalej.
Rozjemca.
Dostęp na zewnątrz jest w pełni zamknięty, a winda została wyłączona. Na zewnątrz jest niebezpiecznie, ani kroku dalej.
Są zurki pewnie, co? Możesz się przyczaić. Fajnie to oczy mu zrobili. Tak się odbijają. Nie? Nie. <laughs> Okej.
O Jezu, kamera!
<laughs> Kamera akcja.
Tylko gdzie jest ta rezydencja teraz?
No, wydaje mi się, że znowu tutaj spędzimy mnóstwo niepotrzebnego czasu, tak jak w tej poprzedniej dużej lokalizacji.
Rezydencja? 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 Czy to jest rezydencja? Halo, rezydencja. Bo kamera się trochę wolno obraca. Tata, zostaw! <laughs>
<laughs> To ja się będę wracał. Pyk, pyk, pyk. <laughs> Sorry. Taki tam żarcik. A ten cowboy tu? Dasz radę z nim pogadać? Dzień dobry. Tu będę siedział, tak jest. <laughs> A co? B12. Co to jest te B12? Widzisz, na tym plecaczku mają coś takiego. A, czyli śpimy. No i okej. <clears throat> Kwiatki. Pamiętasz, jaki kolor kwiatków jej miałeś zabrać? Halo.
Nie, nie pamiętam.
Żółty, fioletowy.
Czerwony.
Na pewno?
Nie, nie wiem. Może tutaj rezydent...
To jest jakaś knajpa. Och, mycha, mycha, kręcisz się, jak nie powiem. Ej, wróć, wróć. Zobacz do góry tutaj. Nad wejście. Kojarzysz ten symbol? Niebieski?
Tu.
Poczekaj. Nie to.
To jest ten sam, on wygląda właśnie jak te 170, tak mi się to kojarzyło. Ha! Żółte kropki, niebieskie kropki. Znaczy <laughs> czerwone. Żółte 100%.
Może tak? Może...
Tak, super, wszystko widzisz, no świetnie, tak, tak.
<laughs>
Mhm. Dobra, gramy, zobaczymy. Czyli szukamy teraz, znalazłeś już pierwszy symbol. Znaczy ja znalazłem, dobra, ale nie będzie, że to ty znalazłeś.
Ale czy, jak się uśmiecha?
Spotkaj. <laughs> Spoko, siedzę sobie pod mostem, jest okej. Tam coś było do przetłumaczenia. <clears throat> DJ Matki albo Matsi.
Dziś wieczorem w klubie Goro.
Matsi. Mati. <laughs> Mati. Winda jakaś.
Schody.
Tam był. On tutaj też.
Może tu będzie rezydencja? Rezydencja.
Wygląda jak tani blok. Nie na rezydencję, ale co ja tam wiem.
Może
<clears throat>
rezydencja. Ty. To ty? Czym ty właściwie jesteś?
Muko. <laughs>
Czworonek wydający urocze odgłosy. Podoba mi się ten pomysł.
Już? Toście się nagadali. O, tu jest jakiś kabel.
Kabelek.
A nie, to jest szlauch. <laughs> Czyli wąż.
Idziemy na dół.
Wąż rzeczny. To wygląda.
Jest niebezpiecznie.
<laughs> O, zepsułaś kamerę. Wandalu ty. Spadła. O. Robot się tam patrzy. A ten robot, co on to miał zamiast głowy? Jakieś głośniki? <clears throat>
Tylko gdzie jest ta rezydencja?
Dobre pytanie.
Wiecie, gdzie jest rezydencja? Jak to zapomniałeś karty postaci? Cały tydzień przygotowuję tę sesję.
Mhm. Czyli pewnie grałem w jakąś...
Przepraszam za podziałem gdzieś. Ale i tak zagrajmy, wyprawię się do tej jaskini, do dzieła.
Wow, jedną z dwóch kropek przeczytałeś. Całkiem nieźle. Całkiem spoko.
I po nogi.
<laughs> Żebyś przywrócił, no brawo. To też rzeczywiście powinieneś być kotem chyba. <laughs> Wredny z natury. <laughs> No dobra, no to może nie kręć tak tą kamerą, bo nic kompletnie nie widać.
A nie wiem, gdzie jest rezydencja.
Tu jest ten wąż chyba, ale nic nie można z nim interować. Nie wiem, jak się to odmienia.
Może tutaj nie.
Interakcję wprowadzać. Tu byłeś.
Rezydencja.
Tam jest zamknięte, tam jest zamknięte. A czekaj, wróć się. W lewo.
Po Jedynie podszedłem nieco bliżej windy i od razu wrzeszczeli na mnie wartownicy. Od wielu lat słyszymy, że powierzchnia nie nadaje się do zamieszkania i po prostu przyjmujemy to jako fakt, ale dlaczego? Wiesz, co ci powiem, przyjacielu, uważaj na wartowników. To straszne dranie. Mój koleżka Pablo, dopadli go, dostał 350 lat, więc uważaj.
Spoko. 350 lat, ciekawe za co. O, jakie serduszko wyświetlił na ekranie, widziałeś? <laughs> Ten tak. Dobra. Myślę, że pora zacząć przechodzić tę grę. Na poważnie.
Ale nie wiem, gdzie jest rezydencja!
No trzeba się porozglądać.
Może muszę rzeczywiście iść do tego klubu.
Klubu, ale byłeś tu chyba.
Chciałem użyć aimbot.
Aimbot, no.
Aby zdominować tę grę, ale zainstalowało mi się jakieś złośliwe oprogramowanie. Nie do końca to rozumiem, ale wszystko zrobiło się jakieś dziwne.
Zobacz, oni tam mają zdjęcia wszystkie te same. Ta sama palma, te same molo. <laughs> O. Pyk, białą wbiłeś. No trudno. Spotkaj.
Zdominowałem każdą grę w historii, ale tej po prostu nie potrafię rozgryźć, czyżbym czegoś nie dostrzegł.
Tam był znak zapytania.
Zmienię muzykę.
Okej. <laughs> Dobra, ścisz, bo to może na mikrofony wpłynąć, wiesz? A, dobra, co tu trzeba... Nawet nie zauważył. Wszystko mu <laughs> No super. Świetnym klientem jesteś, nie ma co. Coś tutaj może trzeba, wiesz, przetłumaczyć albo no porozglądaj się. Nie? Pewnie nie. O! O! Proszę bardzo. Odkryłeś półkę. <laughs> No fajnie, po co ta gra nam oferuje takie rzeczy? Dziwne to jest, kurczę. Tu jest kupa szukania. A robot ci coś podpowie?
Mój ulubiony napój to olej, a twój mamut?
Robocik. Co na to robocik?
Co podać szanownemu panu? Z twojej perspektywy <laughs> na świat musi
Mleko. Mleko dawaj. <laughs> Przestań pucować ten dzban i dawaj mleko.
wydawać się gigantyczny. Chciałem być tak mały jak ty, aby móc odkrywać coraz to nowe miejsca.
Czyste to masz już, dawaj mleko.
Co podać szanownemu panu? Z twojej perspektywy na świat musi...
Mówię mleko. Dobra, idziesz dalej. Nie wiem, czy robimy pauzę i szukamy, czy co, tak?
No, to nie znam, ale mi to tam wszystko odpowiada. <clears throat> No robię pauzę, bo...
No to widzimy się za chwileczkę. Dobra, bo znaleźliśmy jakieś miejsce.
Tylko że z drugiej strony to jest.
Aha, dobra. <laughs> No to się pospieszyłem. Ale chyba... A umiesz tam dojść z drugiej strony jakoś? Zobacz, tam są jakieś schody.
Więc...
Tak jakby z tamtego budynku. Może tam się da jakoś dojść, co? Tędy? Nie, tu jest siatka wszędzie. Tu jest kłódka. No ale mniej więcej wiemy, gdzie to jest, co? Tu i w lewo idź. Gdzieś tu w lewo, w lewo. To jest prawo.
Czekaj, ale przetłumacz tutaj.
A, okej.
Poszukiwanie Clementine Maciwo.
Mociwonda.
Nieznajoma rebeliantka. Prosimy o zgłoszenie w przypadku
Mociwonda! Boże, jak ja piszę, jak ja czytam Mąciwoda, a nie Mociwonda. <laughs> O jest Darek, idź stąd.
Puk, puk.
Tutaj. A, Y. Otwierać. Policja, gestapo.
Hej, idę do pracy, do zobaczenia.
O!
Dobrze, kochanie, uważaj na wartowników, aż rwą się, aby kogoś zaaresztować. <clears throat> Nie martw się o mnie, słonko, nic mi nie będzie.
Czy ktoś tu teraz drzwi otworzy?
Otwierać! FBI!
KGB. Tu coś jeszcze było po prawej, takie zielone jakieś. Chyba do przetłumaczenia jeszcze w prawo? Jeszcze w prawo. O tu, a nie, mogłeś tylko wskoczyć na to. <clears throat> Pomyliłem się, sorry. Neco, tu jest znak Neco w lewo, widzisz? Nie, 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 znak, tu jest napisane Neco Corporation. A tam wcześniej było coś o...
Obszar mieszkalny, ulica Handlowa, Neko Corp.
No dobra, no to idź do tego Neko Corp całego. Zobaczmy, co tutaj się dzieje.
Neko? Neko? Gdzie sklep?
Tu jest jakiś pan, spotkaj.
Przykro mi, mamy, nie możesz się tutaj bawić.
Czy to wygląda na zabawę, gościu? My tu walczymy o życie.
Fabryka Neko Corp to nie jest miejsce dla takich małych futrzaków jak ty.
A dla kogo?
<laughs> Mamy teraz zakaz wstępu, ale to tylko na chwilę, jeśli możesz poczekać kilka lat, wkrótce zapraszam ponownie.
No dobra, no to my w takim razie robimy pauzę i widzimy się za kilka lat.
Dzięki.
<laughs>
<laughs>
A, spoko. Czy tutaj przez te szyby to jest otwarte, czy to jest szyba?
To jest szyba.
A no tak, dobra. No to dalej, no szukamy, szukamy, szukamy.
Szyba, szyba. Tutaj już byłem, z nim rozmawiałem.
Tu jest jakiś gościu z gazetą, Blazer. Z Blazerem gadałeś?
Gadałem.
Kurczę, no to nie może być takie skomplikowane, no daj spokój. Tu możesz wejść do tego sklepu.
Gościu?
Do sklepu wejdź i sobie kurteczkę kup. Jo.
Jesteś jeden z tych punktów
Ozzy. Ozzy, gdzie był Ozzy? W jakiej bajce był Ozzy?
słuchających całymi dniami głośnej muzyki.
Tak.
Niczego nie dotykaj, nie hałasuj i nie sprzedam ci nic na kredyt.
<laughs> Gdzie był Ozzy? W jakiej bajce był Ozzy? Pamiętasz? Nie umiem sobie przypomnieć.
Ozzy.
Ozzy. Kurczę, nie pamiętam. Dobra, nieważne. Tam były jakieś pokoje jeszcze. Nie sprawdziłeś tego. Nie, to jest uliczka. Tu jakieś zaplecze. Pewnie możesz tylko usiąść na tej kanapie, co? Ten se kurteczkę przymierza. No piękną masz tą kurteczkę. Spodnie ci tylko brakuje. Lustereczko. Jesteś w odbiciu? A, coś się tam odbija. Fajnie, bo gra rzadko oferuje takie coś jak odbicie.
Tylko że strasznie rozmazany.
No, jakieś takie szpetne te lustro. O, dobra, ślepy zaułek. Idziemy dalej. O!
Włóż przedmiot.
Ale nie masz nic. Tu jest tyle zadań pobocznych, a my tu wszystko pomijamy.
Ale już szukałem tak dużo rzeczy, czyli tutaj już
Tamtych No wiem, no. Trzeba po prostu wszędzie zaglądać, no. Ale my może się faktycznie skupimy na tej głównej rozgrywce, co? Czy tu nie mogłeś gdzieś do góry powskakiwać, tak żeby gdzieś na dachy iść?
jestem u góry.
Ale tam po tych klimatyzatorach. Gdzieś jakoś, nie wiem. Tu, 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 teraz, tu i tu. Tam u góry mogłeś wskoczyć na okienko.
Tutaj. Tutaj. Tutaj.
O kurczę, no, coś z tego może będzie. Parkour.
I co teraz?
A może i nie.
Tutaj. Tutaj. Tutaj.
<laughs>
Tutaj. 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 A, to jest to na...
Przeciwko ptakom. Ale kot się tego nie boi.
Tutaj. Tutaj.
Na ten drugi daszek chyba, co? Nie? W lewo. A do góry? Klimatyzator?
No nie może to ślepą uliczkę.
O! Widziałem.
Do góry, ja chcę do góry, nie na dół. O!
O kurczę, ledwo się złapał. Możemy się rozejrzeć, no super.
Gdzie teraz kot? Gdzie teraz kot? Kot. Gdzie teraz?
Kot ma zawias.
Jak myślisz?
Ale właśnie, tu z powrotem i do góry jakoś na klimatyzator.
No właśnie się...
Tu na daszek, o, tu na daszek możesz. Teraz z powrotem się odwróć. Tu do góry. Nie? Kurczę, no to po co gra nam oferuje takie coś, jak tutaj nie można wyżej przejść? No dziwne.
A czemu nie można wejść na to tutaj?
Albo tam są szpary. A tu po prawej u góry? Tu do góry, do góry? Też nie. Ja cię kręcę, czemu? Nie, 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 nie.
Cięcie?
Nie możemy wracać. Po coś tutaj jest ta droga. To raczej twórcy by sobie nie zadawali trudu, żeby nam to umożliwić. Znaleźliśmy sekret, a ty chciałeś dawać pauzę. Odznaka. Odznaka policyjna. Zobacz, jakie tu są sekrety, kurczę, a my w ogóle nie sprawdzamy tej gry. Ja się założę, że główny wątek fabularny to jest połowa tej gry, a reszta to są właśnie takie smaczki.
Poczekaj, może muszę temu policjantowi pokazać tą i będę mógł przejść.
A, no. Myślisz?
No zejdź na dół.
<laughs> Jak w końcu ten kot się nazywa? Jak go nazwałeś? Musielibyśmy obejrzeć pierwszy odcinek, bo nie pamiętam. Stasiek? Krzysiek?
Krzysio.
Krzychu?
No, to będzie Krzychu.
Albo Bodzio?
Bodzio.
Bodzio. A może Tomek?
Tomuś.
No to jak w końcu?
Nie wiem. Nie, nie, policjant!
Panie policjancie. Ja też jestem prawie że policjantem.
Ale krokodaje, tak, tak, tak.
Nie ma możliwości pokazać. Y, co to jest Y? Aha, że się o niego tak choćby otarłeś, tak?
Mhm.
No cóż. A dronom, jakbyś pokazał odznakę? Da się z dronami jakoś tutaj interować? W interakcję wchodzić.
Nie.
Nie wiem, jak się to nazywa.
No to w takim razie...
Jaki mamy czas? 17 minut, stary. A ty się kręcisz jak nie powiem co. Neko, no tu już byłeś, nie? To jest to miejsce? Zobacz tutaj Neko. Neko Korporacja, ale zobacz, on ci tutaj... Ulica Handlowa. Dobra, wejdź tam, może zobacz, no tutaj jeszcze nie byliśmy chyba.
Tu w lewo. W lewo. Aha, to jest ten sklep. I tu jest co? Ta ślepa uliczka, tak? Czy tędy wychodziliśmy w górę? Bo ja już, kurczę, nie pamiętam.
W górę.
To jest to miejsce. Mi się wydaje, że tamtędy można gdzieś dojść. Że po coś jednak... Przetłumacz. O.
Do diabła z wartownikami niech żyją nieznajomi.
Że jednak... Dobrze, że nie nazwaliśmy tej serii Jak przejść tę grę. Bo to powinno się nazywać Jak nie przechodzić tej gry. <laughs> Kręć się po mieście przez 20 minut, nie zdobywszy absolutnie żadnej wskazówki, co zrobić dalej. Czy my kończymy na dzisiaj ten odcinek? Czy jeszcze chcesz się <laughs> pokręcić bezsensownie po miejscu?
Dobra, to kończymy.
Kończymy, tak? Dobra, wchodzimy do studia.
I przy tym jeszcze trochę... Nie,
Nie patrz się tu, tam jesteśmy. Halo.
I jeszcze przed tym następnym filmem będziemy jeszcze tam szukać czegoś.
Być może sprawdzimy na YouTube, jak to przejść. <laughs> Ale znaczy się nie, my to sami przechodzimy.
No właśnie, właśnie.
Gramy, jesteśmy po prostu profesjonalnymi graczami i tak dalej.
Po prostu zawsze przechodzimy. Bez YouTube.
Dobra, dzięki, że z nami jesteście. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
No pa.
Pik. A nie, to nie to.